Najfajniejszym zdarzeniem, jakie było na tym obozie, były nasze wspólne wieczorne spotkania oraz warsztaty afrykańskie. Były bardzo ciekawe i dzięki temu poznaliśmy nowych ludzi, trochę nowej kultury. No i oczywiście nauczyliśmy się trochę grać na bębnach.
W Mauszu na obozie kąpiemy się w jeziorze, a w jeziorze pływa zając i kumkając ciągnie nas daleko w las, daleko w las.
Bardzo mi się podobają tańce. I najbardziej mi się podobało, jak koń na mnie kichnął.
Tutaj deszcz nie przeszkadza w zabawach.
Kiedy szliśmy przez Pacyfik, way, hej, roluj go. Zwiało nas pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, koszyk krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sześć jeżowców, jedną żabę kapitańską zmyło babę. Beczki rumu nam nie zwiało, pół załogi ją trzymało.